Ho, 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 majtkowie i majciarze. Witam w załodze xcharlie i zapraszam na pokład. A.
Jeśli narobiłeś lipy w Polsce i musisz zdupcać za granicę, a nie posiadasz żadnej poduszki finansowej, nic nie szkodzi. Możesz spieniężyć swój ekwipunek w błyskawiczny jak kangur sposób. Wystarczy tylko, że wejdziesz na stronę PirateSwap, a jeśli jesteś chociaż trochę charakterny, to użyjesz kodu xcharlie, który daje ci trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania na stronę, plus trzydzieści dolarów więcej do trzech pierwszych transakcji. Pozdro koty.
Siemaneczko, witam serdecznie w kolejnym odcineczku z C S G O Skinsa. osiem dni do eventu, także śpieszcie się, przypominam kodzik xcharlie, używajcie sobie kodziku, przypominam, że dostępne są takie rękawice oraz takie kosy. Aby wygrać, wystarczy wpłacać z kodem xcharlie, także wygrywajcie nagrody, wystarczy lajkować, komentować, oglądać film do końca, także tak. Zobaczmy sobie dzisiaj te skrzyneczki eventowe, od razu sobie przejdziemy do tej skrzyneczki po dwadzieścia złotych, otworzymy z trzy razy, mamy dzisiaj siedemset złotych, postaramy się jakiś proficik zrobić, jakieś bitewki tego i tamtego, coś ukręcić, zobaczymy, jak tam wyjdzie. Na razie tek, tek, tek dziewięć też może być, trzynaście ziko, nie jest źle, nie jest najgorzej, jest w porządku, także spoczko. Obsydian też może być, zaraz sobie pójdziemy do tego. Do case batelki, ja przypominam mordeczki, że jeszcze macie tutaj nową skrzynkę na przykład za klocka, Scarlet Case. Fajnie by było sobie otworzyć taką, ale na razie nas nie stać, ale przypominam, że jak was nie stać, to możecie sobie otwierać na przykład darmowe skrzynie. Tutaj w postaci Social Case od czasu do czasu publikują kody na Instagramie, Facebooku, Discordzie, także warto zaśledzić też, bo to zawsze wiecie, coś do grosza i może polecieć. Tu są te skrzynki też i pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Spróbujmy pięćdziesiąt pięćdziesiąt, może A W P siądzie, Asimov. No to nieźle, no to nieźle, dobra, nie ma co, przejdziemy sobie na bitewki mordeczki, żeby nie przedłużać. Możecie wypisać, jaką bitewkę byście chcieli stworzyć, także możecie pisać, jakie bitewki z tych skrzynek wszystkich i na pewno coś zrobimy. Dobra, pyk, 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 damy tak, damy tak i opa. sto dziewięćdziesiąt dwa złote na dwie osoby. Dajmy szansę, zobaczymy raczej. O, Zint, zobaczymy, no, zobaczymy. Ciekawa bitwa, dwieście złotych. Oho, pierwszy strzał dla niego, sto trzydzieści pięć, niestety Baby Karat. W ogóle ten skin ile kosztuje ta zawieszka, przywieszka, widzicie jaka jest różnica cenowa teraz. Warto śledzić, warto śledzić wszystko i mieć wszystko pod ręką, także tak. Ładna zawieszeczka. trzysta siedem ziko, no niestety nam nie siadło, ale spróbujemy sobie jeszcze jedną bitewkę mordeczki stworzyć, także tak, zróbmy tak. Danger Case, Agent Case, Frostbite, za dwieście złotych jeszcze raz. Jeszcze raz bitewka, mogłem sobie shard dać, ale dobra, zobaczymy. Może jest szansa, że ktoś wjedzie. Zobaczmy, czy ktoś w ogóle tutaj do nas dołączy. Jest, jest ktoś, dobra, zobaczmy. Pierwsza bitewka na naszą korzyść. Także spoko.
Okej, niestety agent dla niego. O nie, dla nas, dobra, dalej prowadzimy. Ostatnia skrzynia, Frostbite. Oj, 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 oj. No niestety, widzicie, no niestety nie dzisiaj, nie dzisiaj jest, dzisiaj nie jest też dzień taki. Także dzisiaj nie jest nasz dzień, także jak nam nie siada, to może wam siądzie, także wystarczy, że wbijecie, użyjecie kodu i pyk, otwieramy sobie chociaż te podyszce. Skin, zobaczymy, czy coś tutaj nadrobi. Postaramy się nadrobić, a jak nie, to do stówkę sobie zrobimy bitewkę, ale do stówki zejdziemy sobie na razie do tych skrzyneczek. Chcieli, chcielibyśmy jakiś proficik zrobić, ale to przynajmniej trzeba by było na bitwie jakiejś zrobić. Bo to też wiecie, na bitwie to jednak siada. dwieście sześćdziesiąt dziewięć ziko taka, taki agent. Dobra, trzy skrzynie ostatnie. I sprzedam trochę i zrobię takiego lasta bitewkę, zrobię taką konkretną bitwę. No to spoko, już widzicie, tu już dwadzieścia cztery. Tak jak wy na przykład chcecie, też możecie sobie mordeczki, nie wiem, na przykład bierzecie kilka skinów. Bierzecie na przykład kilka skinów. Pyk, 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 pyk. Zaznaczacie te skiny, co nie chcecie. Wybieracie sobie na przykład takiego skina, co chcecie i możecie sobie wymienić. I zawsze to wiecie, zawsze możecie sobie wymienić na skina, co chcecie. Exchanger jest do waszej dyspozycji, także tak. Dobra, przejdźmy sobie jeszcze mordeczki tutaj w ogóle, bo tu jest ten król wzgórza, event. Zobaczmy sobie. Okej, w groszowe sprawy chyba nie ma co się pchać. Tak mi się wydaje, że nie ma co się to pchać, bo po czterysta to nie ma co marnować. Tylko od razu lepiej handlarz bronią i dodajmy siedem siedem siedem. trzydzieści dwa złote, ej, no to już ładnie, to już ładnie, to już ładnie. Zróbmy to tak i przejdźmy teraz sześć, cztery, cztery, pięć. Ile to wyjdzie? sześć złotych, czyli widzicie, jest taki przesyt różnicowy. Ale za siedem tysięcy punktów naprawdę to konkretnie dropło, także przejdźmy sobie po dwadzieścia jeden złotych jeszcze, otwierajmy tę skrzyneczkę. Kilka razy. Wezmę szybciora. Hop. Hop. Okej, Kraken trzydzieści siedem. Spróbujemy to trochę nastukać. I zrobić jakąś konkretniejszą bitwę właśnie. Okej, Kraken znowu. Wcale nas tak nie ratuje, ale... Dobra, i po dwie teraz przejdźmy, po trzy nawet, dobra. Trzy skrzynie. sto szesnaście, dobrze, siadło. I jeszcze raz, pyk. Widzicie, jest profit na razie, siada proficik, ładnie, trzydzieści dwa złote. Dobrze. Dobrze, znowu trzydzieści dwa złote, dobra, musimy sprzedać parę skinów. I zrobimy sobie taką większą, jedną bitewkę. Z tych eventowych właśnie skrzyneczek. Myślę, że to będzie w porządku. Cold case damy, może w tym właśnie, o, w boost modzie. Dajmy jeszcze Secret Fill Case i też w boost modzie dajmy. I chyba tyle, będzie ok. I Underdog dajmy teraz. Underdog na dwie osoby. I ostatnia bitewka, miejmy nadzieję, że siądzie. Ok, jest ktoś, wszedł ktoś, także ok. Last bitwa, zobaczmy, czy siądzie. Oczywiście na jego korzyść już na samym wstępie. Od tego, ładnie.
Konkretnie, konkretnie. Łeb w łeb na razie jest szansa, widzicie, trzydzieści cztery dla nas. Pamiętajcie, że tutaj wygrywa osoba, która mniejszy skiny dropnie, która mniejszą wartość skina dropnie. I ostatnia skrzynia. Proszę powiedz. Ja nie mogę, no widzicie już, no taki na, naprawdę malutki, malutki, malutki ogonek. Widzicie, czyli dosłownie dzisiaj nie mamy dzisiaj szczęścia, ale to znaczy, że jak ja nie mam szczęścia, to znaczy, że wy możecie nadrobić to szczęście, także wjeżdżajcie, przypominam, kodzik xcharlie, jak wpłacacie automatycznie bierzecie udział na takie Glocka i takiego Digla, już będziemy go losować, także warto sobie ten filmik i kolejny będzie już losowanie tego, także warto śledzić, bądźcie na bieżąco. Ja sobie otworzę takie dwie skrzyneczki na zakończenie i zobaczmy, co siądzie, może jakaś kosa? Niestety. Także co, mordeczki, ja się widzę z wami w kolejnym odcineczku, zapraszam na live'iki z rozdawania i przypominam, like, subskrypcja, oglądajcie film do końca, już niedługo pojawi się zawsze nowość taka, że naprawdę konkretem zawieje, także po prostu śledźcie i bądźcie na bieżąco. Trzymajcie się, siemano!